Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie w tym pięknym przedsylwestrowym dniu, chociaż może taki piękny nie jest, bo jak patrzę za okno, to jest taka szarówa i tak dosyć brzydko i gołębie mi buczą na, na balkonie co chwilę i trzeba je płoszyć, bo tam będą składać jaja i w ogóle, więc tego bym bardzo nie chciał, ale pomyślałem, że z okazji, że zbliża się Sylwester, są wybuchy w Sylwestra, wiecie, psiu, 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 fajerwerki, petardy i tak dalej, to pogramy sobie w coś równie wybuchowego. Nie wiem jak wy, ale ja nie znam bardziej wybuchowej gry niż World of Warships. A tylko teraz z kodem BOOM macie mnóstwo niesamowitych bonusów na start o wartości przekraczającej ponad sto złotych, więc wow, wow. Link jest w opisie, bardzo gorąco zachęcam, ponieważ naprawdę z gierką można spędzić parę fajnych chwil. Podobnie jak w World of Tanks, tutaj również mamy ponad trzysta okrętów z okresu pierwszej i drugiej wojny światowej. Jeszcze jak o czołgach kiedyś coś tam czytałem, się zainteresowałem, tak o okrętach nie wiem zupełnie nic, dlatego to wszystko będzie dla mnie nowością, ale dam z siebie wszystko, jak zawsze. Mikasa, moi drodzy, Mikasa, japoński okręt. Ładny? Ładny. Wakatake, Katori, Umikadze i Kamikadze. A jest i Kamikadze, jest i Kamikadze. Ale to jest piątej, yy, piąty tier, to może nie będę się w to... A ten jaki ładny. Damn, ten jest ładniutki, patrzcie. Weźmy sobie jakiś taki, no totalnie słabiutki. Pierwszy tier. Zardzewiały, idealny dla mnie. Czy one tutaj mają swoje oznaczenia? To jest krążownik. To jest niszczyciel. Dobra, biorę niszczyciela Sampsona. O, proszę, jaki słodziutki Sampson. Czekam w kolejce do bitwy, już znaleziony. No i to jest, to jest gierka. Pu, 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 trzy sekundy, jesteśmy tutaj w pojedynku jakimś. No i już. Szybka piłka. To, je, to jest to, co lubię. To jest to, co lubię. Bitwa standardowa. Zniszcz wszystkie okręty wroga. Nie musisz mi mówić dwukrotnie. Jestem na stanowisku, spokojnie. Będą niszczone okręty. Będą niszczone okręty. Okej, to jest aż czternaście kilometrów stąd. Ja cię kręcę. Dobra, gdzie jest moja ekipa? Okej, tutaj płyniemy razem. Nie widzimy jeszcze przeciwników, tak?
Na stanowiska!
O mój Boże! Toż to misklik. Ale to był test, to był test. Sprawdzałem, czy wszystkie działka są naoliwione odpowiednio, czy wszystko działa i działa. Strzelają stamtąd. Strzelają stamtąd. Naprowadzanie dział. Strzał! To chyba nawet nie byłem blisko. O Jezus Maria, ale oni byli blisko. Naprowadzanie dział!
Dobra. Ajajaj! Lecimy, lecimy z nimi. O, dostał, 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 dostał dziad. A i teraz prawie też. I teraz spróbuję tym scrollem. Pcium? Nie, tym scrollem jakoś inaczej to działa. Okej, dostał, kolejny hit. Dawać drużyno, strzelamy do dziada! Ty, dostałem chyba za trzy tysiące. Dziura w kadłubie? No nie, no jak? Pomóżcie mi, pomóżcie mi. No nie gadaj, że ja nie trafiam. A nie, no może on się zatopił, przecież to musiało trafić. Okej, dostał. Niech mi się wszystkie działka przeładują. On ma połowę H P jeszcze, ale ja też. Jak on mnie za trzy tysiące strzelił. No nie wierzę, że ja nie trafiłem. O, o. Torpedy! Co to za obrażenie? Dobra, to jest znak, żeby zagrać jednak jakimś japońskim okrętem. Dobra, może tym pancernikiem zagram teraz? Bo tym niszczycielem mi zdecydowanie nie poszło. Chłop mi walił buły za trzy tysiące, a ja strzelałem jakimiś pierdkami za czterysta. Co to miało być? Najgorsze jest to, że ja nie znam jeszcze tych okrętów i nie wiem na przykład, który to jest właśnie pancernik, który to niszczyciel i na, na który warto używać przeciwpancernej amunicji, kiedy strzelać torpedami. Wiecie, to nie jest takie łatwe, jakby się mogło wydawać. W sensie to się nawet nie wydaje łatwe, więc ja nie wiem. Ten już strzela, wariaciku, uspokój się. A ten czemu się na różowo świeci? Nie wiem. Płynę za, za moim kumplem tym. Tym chłopem. Potrzebujesz wsparcia? No dobrze. Ale jesteś sześć kilometrów ode mnie, to zanim ja tam doczłapię, to to minie rok, wiesz? Ale dobra, potrzebujesz wsparcia, tam widzisz przeciwnika, rozumiem. Dobrze, dobrze, już wykryto. O, o, czekajcie, ja tutaj muszę się chyba zainteresować. Zobaczcie, tutaj mamy przeciwnika, dziesięć kilometrów. Myślicie, że ja jestem w stanie trafić takiego dziada? Ciekawe. Eee! Nawet blisko bym powiedział, to strzelę tak troszkę. Dawaj, przeładowuj, działa. Dobra, zatrzymam się, zatrzymam się. I za moment ustrzelimy go. Czuję to. Czuję to w kościach. Teraz. O! Bum! I to był strzał. Dobrze. No i to znalazłem sobie ulubiony statek już. Już więcej nie potrzeba innych. Dobra, ten stoi, ten stoi. Chyba został obstrzelany mocno i ma problemy. Więc ja tutaj w niego za momencik przycelowuję i mamy G G. Uwaga! Poleciały!
Mm, piękny strzał. Piękny strzał. Ale nie wiem, czy jest sens tego strzelać. Oni się tam prują, za momencik się wysadzi sam. Muszę tego odstrzelić. Ale to jeszcze dwanaście sekund, drużyno, zaraz strzelę w niego. Mam nadzieję, że przeciwpancerna... A nie, no nie zabieraj mi, ten będzie mój, poczekaj. A może w tego strzelę? Dobra, tego strzelę, bo on się wydaje taki opancerzony bardziej. Lecimy, lecimy. No tak, tak bym powiedział, że nie wyszło to za dobrze. Widziałem, że uderzyłem, ale jakby nie, obrażeń zabrakło. O, strzela do mnie. Co ty do mnie strzelasz, gościu? Przecież my wygrywamy. Już za momencik, drużyno, obejmujemy totalną, totalne prowadzenie. Poszedł. Rykoszet. Cholera. Ta zwykła amunicja była lepsza. Jako pancernik ja się nie boję. Najwyżej sobie coś zreperuję, ale on chyba nawet nie strzela do mnie. Uwaga. Dostał, dostał. Brak penetracji. Cóż za słaby strzał. Spróbuję w niego wjechać. Jestem pancernikiem, może mu coś uszkodzę. Dawać, drużyno, no rozwalać go. Podążam za nim. Podążam za nim. Zostały im trzy okręty. On w ogóle nawet do mnie nie strzela chyba. Albo jestem niezniszczalny, nie wiem. Mam wrażenie, że jestem niezniszczalny. Uwaga, leci. Leci. Dostał za tysiąc. Leży! Nie, jeszcze nie, ale wybuchł. Leży! Ten coś tutaj do mnie strzela, jakiś leszczyk. Gościu. Przyuważ, z kim fruwasz tutaj lepiej. Człowieku, zanim ja tutaj zdążę przeładować, to ty już jesteś martwy. Wrogi niszczyciel zatopiony. A gdzie jest jeszcze jeden? Tam gdzieś. Dobra, mam cię, mam cię. Będzie strzał za momencik, będzie strzał. Uwaga, tutaj czuję, że trzeba trafić. I teraz. No i kurczę, nie było penetracji. No nie było penetracji. Niby, niby spoko, można byłoby się pobawić yy, tymi pancernikami, ale problem jest taki, że nie było problemu. Wygraliśmy. Uszkodzenia dziesięć tysięcy. Podpalenie, zniszczenie, poważne uszkodzenie, trafienia w cel. E. E. Super mi poszło, tak? Super mi poszło. Wynik... No. No tak. No tak nie najlepiej. Szczerze, patrząc na tutaj te wyniki. Ale no ja byłem pancernikiem, tak? Ja nie byłem y, damage dealerem. Okej, jak ja już tutaj wiem więcej niż przed chwilą, to teraz spróbujmy sobie podbić troszkę poziom trudności. W sensie, może nie poziom trudności, ale weźmy niszczyciela. A może krążownik? Może teraz sprawdzimy ten krążownik. Artyleria, żywotność, manewrowość, kamuflaż. Okej, nie. Tachibana. Tachibana, moi drodzy. Tachibana. Okej, jestem gotowy. Yy, I tutaj mamy więcej możliwości. Yy, trójka to jest, zgaduję, że torpedy.
Jedynka to normalne obrażenia i tutaj dwójeczka to są przeciwpancerne. Dobra, dobra, wszystko jasne. E, tym razem będę się trzymał tak bardziej z tyłu. Ale nie jestem z tyłu. No dobra, zobaczymy. Nie mogę zostać tak zniszczony jak ostatnio. W sensie ostatnio to mi super poszło. Bardziej mam na myśli pierwszy mój mecz. Tam zostałem zni- zniszczony totalnie. Może nas flankują. Dobra, mają pierwszego, mają pierwszego. Tutaj sobie wykręcę troszkę. Się boję, że zaraz znajdę tutaj dwa okręty przeciwnika i, i będzie słabo. O, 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 o. O, mamy cię, mamy cię. Zatrzymanie, zatrzymanie, zatrzymanie. Strzał pierwszy tutaj. O Jezus, to muszę bardziej tak to jednak przemyśleć. Może ten strzał był lepszy? O, ten był nawet, nawet, nawet. Może ja najbliższy dystans powinienem walczyć, a nie tak z bardzo daleka, bo te, ten pocisk yy, znacznie, znacznie dłużej leci. Może tutaj. Tylko ten jest ukryty. Dobra, będzie bitwa, będzie bitwa! Oj, będzie, oj, będzie bitwa. Dostał. Dostał, dostał, dostał. Nie za dużo, ale dostał. Oj, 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 tutaj się troszkę po pośpieszyłem. Oj, tutaj również. Również nie jest dobrze, ale pomoc kolegi jest. Jezus Maria, jak ja mogę tak misować? Ale objęliśmy prowadzenie, troszkę mnie popsuł, ale on też, on też, on też dostał mocne hity. Dobra, z tej kamery muszę strzelać. Jest znacznie, znacznie lepiej. Ale wchodzą, ale wchodzą. Brak penetracji? Nie, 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 nie. Ja widzę coś innego. Dobra, jest. Dobra, on pada, on pada, on pada. Okej. Ostatnie strzały, czuję to. Ostatnie strzały. Zniszczony. Ale tu jest jeszcze jeden. Czekaj. Torpedy, kolego! Zatrzymuj się! Dobrze, ominęły nas. No tak prawie. Gdzie jest przeciwnik? Tam daleko i tam jest jeszcze za wzgórzem. Dobrze nam poszło, dobrze nam poszło. Troszkę mnie obstrzelił, ale jest okej. Ten to się boję, że jest jakimś ko koksem. Te, te, ten może być, może być ciężki. Chcesz się z nim tłuc? Wariacie. Dobra, powiem tak. Jestem w tym z tobą. Został ostatni. No to tutaj powiem tak. Kanapkę robimy jak w gimnazjum. Wszyscy się rzucają na jednego i tyle.
Lecą. Wszystkie lecą. Któryś trafi. O, proszę! Ale brak penetracji. Dobra, kolejny strzał. Oj, troszkę za blisko chciałem. Zatrzymujemy się, zatrzymujemy się. Mamy dobry ten. Dobrą miejscówę. Prawie, prawie. Może tutaj bardziej. Dobra, strzelmy torpedy. Strzelmy torpedy w to miejsce. I w to miejsce. Lecą. Lecą. Nie, te torpedy chyba zmisują mocno. Jak one płyną? Eee, panie. Może tak lekko do przodu, bo on powoli płynie. O! Dobrze. Super, dostał. On do mnie, do mnie pruje. Pomóżcie mi, drużyno, proszę, pożar mam. Mam pożar. Ale dobra, płynie prosto na mnie, więc teraz każdy strzał będzie hitował. No. Dobra. G G. G G. Proszę, jakie strzały. Moje torpedy gdzieś tam se poleciały. Na, na drugą mapę chyba lecą, trafią kogoś innego. No trudno, ale teraz widać, widać, full profeska. Lecą wszystkie strzały. Chłop, chłop w szoku. Chłop w ciężkim szoku. Nie wie, co się dzieje, z której strony i BOOM! No teraz uszkodzenia podobne, ale trafienia w cel czterdzieści cztery. Nie, nie, nie. Wynik drużynowy. Czy byłem najlepszy? Hmm. Ej, powiem tak, wszyscy byliśmy tutaj tak samo dobrzy. No to nie ma dużej różnicy. Nie ma dużej różnicy. O Boże, ja się bawiłem naprawdę dobrze. Jeżeli wy również chcielibyście bawić się tak samo dobrze jak ja teraz, czyli bardzo dobrze, to wbijajcie w link w opisie. Gierka jest darmowa, pamiętajcie o tym, możecie pograć sobie ze znajomymi, z rodzicami, z kim tylko chcecie. A z tym kodem BOOM mnóstwo bonusów. Nawet siedem dni premium, więc super sprawy, super naprawdę. I widzimy się w następnym odcinku, bo to byłoby na tyle. Pa, pa!